Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie remontować domki, które są w Simsach już gotowe, czyli tych rodzin, które właśnie od początku Simsów są w tej grze. I to będzie w tym odcinku ten dom. To jest dom oczywiście rodziny Kaliente, tutaj mieszkają dwie siostry Kaliente z matką, no i po prostu z Donem Lothario. Także mam nadzieję, że uda nam się tutaj jakoś fajnie wyremontować ten domek, bo jest on jednym wielkim klosem. Nie mam zamiaru zmieniać pokoi, po prostu będę pracować nad tym domkiem, można powiedzieć tak bardziej wizualnie, żeby ładnie wyglądał, ale nie będę go bardzo deformować. Oczywiście mamy tutaj naszą rodzinkę, no nie wiem, czy ona jest taka szczęśliwa, posiadając taki brzydki dom, można by powiedzieć, ale ja im oczywiście tutaj zmienię życie i będą mieli wspaniały dream house. Dobra, ogólnie moim zdaniem, znaczy w sumie to nie wiem, ale <laughs> chodzi mi o to, że wydaje mi się, że to jest jeden z brzydszych domów w Simsach, ale jakby po pierwsze tak, powiedzmy tak, tutaj w ogóle, no teraz zauważyłam, że to w ogóle okno jedno jest wyżej niż te obok, ale dobra, nieważne. Ale chodzi mi o to, że ten dom i tutaj jest jednym z trzech domów. Tutaj jest jakiś taki na przykład. On jest moim zdaniem zdecydowanie ładniejszy. No i tutaj jest kolejny, no już może on jest trochę, wiecie, taki trochę większy, trochę bardziej jak willa wygląda. Ale chodzi mi o to, dlaczego rodzina Kaliente po prostu dostała najbrzydszy dom w tej okolicy. Jakby nie mogli mieszkać w tym, ten już jest zdecydowanie ładniejszy. No ale dobra, nie nam tu tutaj dyskutować, oczywiście Simsowie wybrali sobie, co tam chcieli, żeby ten domek był. My oczywiście lecimy z renowacją i pierwsze, co ja bym tutaj zrobiła, to na pewno postarała się tutaj bardziej z zewnątrz, żeby ten domek jakoś fajnie wyglądał. Od razu możemy sobie tutaj tą roślinność usunąć, bo ona jest jakaś dziwna, od razu te jakieś kwiatki bezsensowne na oknach. Myślę, że tą część z tyłu też sobie podarujemy i ja tutaj spróbuję zrobić coś lepszego. Na razie wszystko oczywiście tutaj usunę. No i dobra, lecimy, moi kochani. Jak widzicie, ja tutaj od razu też dach usuwam, bo moim zdaniem jest po prostu brzydki. Tutaj sobie na tym balkonie też zrobimy renowację i dobra, możemy zaczynać. Pierwsze, co bym zrobiła, to szczerze mówiąc, zrobiła balkon z tej strony taki prawdziwy, bo wie, no, przed chwilą widzieliście, że tutaj był po prostu taki, no, zwykły, wystający, o może tak, taki jako dekoracja, a ja bym tutaj zrobiła totalnie jakiś inny balkon, taki normalny już. Ogólnie też wydaje mi się, że tutaj moglibyśmy jakby ten taras, który jest na dole, tak jakby pociągnąć. Okej, dobra, z tej strony będzie wejście, na pewno. No i teraz tak się zastanawiam, wiecie co, chyba jednak nie będziemy robić tego balkonu, który miałam tutaj zamiar zrobić, tylko po prostu damy sobie tutaj dach. O matko, dobra, powiem wam, jest trochę ciężko z tym dachem. Ja tutaj próbuję zrobić co, co w mojej mocy, że tak powiem, żeby to ładnie wyglądało, ale po prostu ten dom jest klocem i ja tutaj będzie problem lekki. Dobra, na razie ten domek z tej strony wygląda w taki sposób. Trochę zasięgnęłam inspiracji z tego domku, żeby zrobić taki balkon, można powiedzieć, bardziej taki otwarty, czy coś takiego. A tutaj właśnie na tym balkonie stwierdziłam, że najlepsze by było zamiast płotu po prostu dać półściankę. No i tutaj, jak widzicie, też będzie trochę szersze wejście do tego domku, bo będzie tutaj taka weranda. Także oczywiście wszystko już idzie po naszej myśli. Dach z tej strony jeszcze nie jest dokończony, o właśnie tutaj, ale teraz właśnie tym możemy się zająć. Ogólnie to tutaj też chyba bym poleciała właśnie z takimi bardziej wystającymi częściami. Ja wiem, że ja trochę deformuję jednak. Mówiłam, że nie będę deformować, ale no niestety po prostu nie lubię, jak ten dom, jak domy wyglądają w Simsach jak kloce.
Więc ja muszę tutaj trochę pokombinować z tymi wystającymi częściami, żeby zrobić, wiecie, takie dachy, coś w tym stylu. Jakieś tutaj właśnie balkony otwarte. Znaczy w sumie nie otwarte, tylko zamknięte bardziej te balkony są. Tutaj jeszcze zrobiłabym, jak widzicie tutaj na dole, taką bardziej przestrzeń otwartą. To znaczy ja tutaj po prostu postawię kolumnę, bo usunęłam te ściany, które po prostu trzymały ten dach. To w ogóle ten dach zostawiłam, jakby on nie jest zły w tym miejscu. Dlatego stwierdziłam, że po prostu go zostawię, jeszcze może trochę, trochę go obniżę, żeby w te okna mi tutaj nie wchodziły. No i dobra, powiedzmy, że z tej strony już też wygląda w miarę dobrze ten domek, tylko jeszcze musimy się zająć tymi stronami, które są po prostu, no są po prostu płaskie, <laughs> no co mam wam powiedzieć. Ale nie wiem, no z tej strony chyba po prostu zostawimy taki płaski ten dom, bo tutaj więcej rzeczy się z tej strony nie zmieści, no i tutaj w sumie też. Może dodam tylko jeszcze z tej strony okna, bo widzę, że tutaj są po prostu łazienki w tym miejscu, a nie mają okien, więc może fajnie by było właśnie, żeby dodać te okna. No i dobra, wygląda na razie chyba w miarę dobrze, jak na domek, który z podstawki został przerobiony i który był przed chwilą brzydki, przypominam. Także teraz możemy od razu polecieć sobie w jakieś kolory. Ja tutaj sobie pomaluję oczywiście fundamenty, może użyję sobie takiego po prostu drewna z takim szarym tynkiem, coś takiego. No i na pewno chciałabym ściany też zostawić, żeby one były na zasadzie no właśnie takich pustynnych, coś w tym stylu klimatów. Stwierdziłam, że jeszcze z tej strony spoko by było dać takie coś na dach. Ja nie wiem, to jest po prostu takie, wiecie, po prostu takie falowana jakaś dekoracja tutaj na ten dach, ale wydaje mi się, że całkiem spoko tutaj wygląda i sobie jeszcze skrócimy ten dach, to ona już w ogóle będzie tak idealnie dopasowana z tej strony. No jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, no nie używam chyba tej rzeczy nigdy. Tutaj jeszcze dodałam, jak widzicie, komin z tej strony, żeby coś na tym dachu jednak było. No i do tego wszystkiego pomyślałam, że jeszcze może by z tej strony można dodać takie daszki. Sobie je tutaj zmniejszymy i właśnie damy na te okna. Wydaje mi się, że spoko będą wyglądały, tak no, jest dosyć ciekawie. No i do tego może nawet z tej strony, żeby coś tutaj się działo, a z tej strony zostawimy sobie te okna. Albo dobra, jednak nie zostawimy, bo chciałabym dodać kwiatuszki, to może sobie wybierzmy jakiś fajny kolor i sobie może właśnie na te fronty, znaczy po tej stronie i po tej przeciwnej sobie damy kwiatuszki. Może właśnie takie żółte będą pasować do elewacji. A oczywiście ja nie wiem, czy ja wspomniałam, ale ja tutaj robię oczywiście z podstawki wszystko, bo to jest domek z podstawki, więc stwierdziłam, że po prostu no z podstawki to będzie najlepiej tutaj wyglądała, no i tak musi być, musi być, tak. Jeszcze w ogóle zapomniałam dać tutaj schodów, więc oczywiście dałam, a tutaj gdzie zabrakło płotów, w sensie gdzie powinny być płoty, to chyba dam po prostu półściankę. No i ją sobie też po prostu pomaluję na taki kolor, jaki był tam, w sensie na ścianach, żeby to się jakoś tak zbytnio nie odróżniało, ale za to wykończenia tych półścianek sobie zrobimy białe. Dobra, no to można w sumie powiedzieć, że ten dom już jest prawie gotowy. Jeszcze wystarczy tutaj roślinność dać, no i oczywiście będziemy przechodzić do środeczka. Ogólnie to nie wiem, co o tym sądzicie, ale z takich w ogóle wykończeń dachów, co daliśmy bardzo podobne tam na górę właśnie na ten dach, to zrobiłam takie, można powiedzieć, ogrodzenie trochę tutaj z tej strony i tutaj sobie roślinki właśnie posadzimy. No nie wiem, ciekawe rozwiązanie, jeszcze takiego czegoś nie robiłam, także no, Dosyć fajnie. Dobra, tutaj zrobiłam takie coś, w ogóle kamyczkami tutaj wszystko wysypałam, tutaj dałam jakieś roślinki, po prostu takie, wiecie, bardziej pustynne. Tutaj z tej strony sobie w ogóle tą palemkę zostawiłam, ona już tutaj od samego początku rośnie, dlatego może jeszcze dodajmy jej tutaj jakąś koleżankę, może z drugiej strony. No i dobra, tak będzie się prezentowało właśnie z tej strony to ten dom. O, <laughs> tak, tak to się nazywa dom. Ale teraz oczywiście przenosimy się z tyłu, żeby też tutaj coś fajnego skonstruować. No i wydaje mi się, że wcale głupim nie było rozwiązaniem wtedy, jak ten płot tutaj był. Także może sobie właśnie odgrodzimy w tej części to wszystko i sobie będziemy właśnie działać tutaj. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Ogólnie też może w tej części chciałabym zrobić takie też miejsce na roślinki, ale tym razem odgrodziłabym to po prostu kamyczkami. Kurde, wiecie co? Powiem wam, że nie umiem robić jakby ogródków, nie umiem robić z kaktusami i w ogóle nie wiem, jak to wychodzi. Bo wiecie, jak ja tutaj sobie robię normalnie domki, to sobie daję tak, cyk, dzikość, powiększam, już mam wszystko z głowy. A tutaj trzeba jakoś tak robić to inaczej. Nie wiem, no nie, nie, ja nie potrafię robić tych ogródków pustynnych. Tutaj jeszcze w tej części ustawiłam sobie, jak widzicie, stolik do zjedzenia jakiegoś tutaj grilla. Tutaj sobie grilla dałam jeszcze na ten tarasik. No i może z tej strony po prostu sobie jakieś leżaczki położymy. No i tak to by właśnie wyglądał ten ogródek. Wydaje mi się, że nawet całkiem spoko wygląda. Ogólnie ten domek z zewnątrz, tak mi się wydaje przynajmniej. I teraz możemy przejść w końcu do środeczka. I tutaj będzie troszkę więcej, wydaje mi się, pracy z tym, bo po prostu to jest tra- tragiczne, tragiczny jest ten pokój. Ja są. Dobra, tutaj wejścia sobie nie będziemy zmieniać, bo jak widzicie, on jest takie, no po prostu jest wejście, lampka i w ogóle. To sobie tą lampkę przestawię na tą stronę, trochę drzwi dałam na sam środek. No i dobra, lecimy najpierw może z korytarzem. Jak widzicie, ja bym tutaj ogólnie wszystko usunęła od razu. <laughs> To od razu powiem, że wszystko usuwam. Na pewno przydałoby się doświetlić tutaj te wszystkie pomieszczenia, bo one są dosyć ciemne. To na razie sobie oczywiście użyję tych moich standardowych tutaj światełek. No i dobra, został nam tak, korytarz jak korytarz, no to po prostu ja bym tutaj ogólnie wyłożyła te kafelki, które dałam na zewnątrz i tutaj właśnie w korytarzu będą te kafelki i w łazience, a ogólnie w pozostałych pomieszczeniach to ja bym raczej po prostu dała jakąś drewnianą podłogę, żeby to, wiecie, po prostu była drewniana podłoga. A tutaj jest w ogóle chyba Dona Lotario pokój. Teraz się skapnęłam. Wiecie, że w sumie nie pamiętałam, że takie coś to było? Na pewno bym te schody, które są tutaj w tej części, zamieniła na po prostu jakieś drewniane i chyba weźmiemy sobie te schody, które były właśnie na zewnątrz. Od razu tak lepiej, wydaje mi się, że tak przytulnie jest. Tutaj oczywiście też dodam na to wszystko balustrady, no i lecimy teraz ze ścianami. Ogólnie jeżeli chodzi o ściany, no to ja chyba nie wybiorę nic innego jak po prostu coś w tym samym stylu, ale może właśnie bardziej białe. I dobra, tutaj moim zdaniem jest za dużo łuków do każdego pomieszczenia, w sensie te łuki bardzo mi się nie podobają i ogólnie zamieniłabym je na po prostu jakieś zwykłe, po prostu proste, a nie z takimi zdobieniami. O, albo właśnie weźmiemy sobie te, takie bardziej zaokrąglone, ale one nie są aż tak, wiecie, po prostu dekoracyjne. Także sześć łuków zamieniło się na trzy, także nice. Dobra, i teraz lecimy tak naprawdę z dekoracjami i z meblami. Ja bym na sam środeczek tego pokoju tutaj położyła po prostu jakiś biały dywan, żeby, wiecie, w stópki było cieplutko, tutaj sobie szedł dywanik w tą stronę i w ogóle. Te drzwi ogólnie na zewnątrz bym zamieniła i dała właśnie te takie większe, które daliśmy, w sensie one już od początku były, nie daliśmy, tylko one od początku były, właśnie tam przy wejściu. Te drzwi sobie zostawię, bo one, wiecie, są takie, ej, w ogóle zapomniałam schodów pomalować, jak to się stało? Te drzwi sobie zostawimy, bo one Idealnie tutaj kolorystycznie pasują do siebie. No i dobra, lecimy teraz oczywiście z meblami i w ogóle z tymi podobnymi rzeczami. Tutaj w tej części no to na pewno ja bym chciała dać jakiś stoliczek, tutaj plus jakieś lustra i te sprawy, jak zwykle zresztą. W ogóle powiem wam, że dawno nie budowałam tylko z podstawki i tak mi trochę dziwnie teraz, ale oczywiście damy radę, damy radę. A w ogóle jeżeli podoba wam się ten odcinek, to zostawcie koniecznie pod nim lajka i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Tutaj jeszcze na te ściany dodałam parę kinkietów, te w ogóle, które były tutaj na zewnątrz, bo mi się tak mega spodobały. Czy może nie mega spodobały, tylko po prostu do tego pomieszczenia będą pasować. I teraz lecimy z obrazami. Tutaj ogólnie no, poddawałabym na te puste ściany po prostu obrazy, bo te ściany są puste. Haha, no kto by się spodziewał. Dobra, w tej części, która nam tutaj została przy kibelku, w sensie no, zostało nam dużo części, ale tutaj w korytarzu akurat dużo rzeczy nie jest potrzebnych aż tak. Aha, no może jeszcze tutaj dodam po prostu fotel przy wejściu. Albo tutaj, o wiecie co, zrobimy to tutaj. Tutaj może jeszcze umieszczę jakąś po prostu lampkę między nimi, też w takim, w takich samych kolorach i sobie teraz zdałam sprawę, że przecież można dać przy wejściu jakieś różne dekoracje typu buty i w ogóle, no właśnie, zapomniałam o tym. O i tutaj jeszcze wieszak na ubrania z tej strony sobie postawimy. No i dobra, może jeszcze jakieś roślinki tutaj wpakujemy, żeby nie było tak pusto. Sobie damy taką jedną roślinkę z białą donicą. No i to by było chyba na tyle w tym pomieszczeniu. Ogólnie wydaje mi się, że ten styl nie jest dla mnie i ja tutaj zaraz może się okazać, że po prostu ten pokój, te pokoje są brzydkie, ale no tak się może niestety okazać, bo ja nie jestem dobra w robieniu stylów domów w stylu pustyn-, pustynnym, po prostu ja nigdy takich nie robię. Tutaj dobra, przejdziemy sobie najpierw do salonu. Ten salon jest dosyć duży i tak się zastanawiam, czy by na przykład nie podzielić tych dwóch części, tak wiecie, ścianką po prostu, że tutaj zrobimy sobie osobny pokój tak jakby i tutaj po prostu wstawimy sobie łuk z tej strony, tutaj będzie właśnie faktyczny salon, a tutaj sobie po prostu zrobimy jakiś ala gabinet po prostu. Wydaje mi się, że to będzie spoko rozwiązanie. Oczywiście tutaj będą nam potrzebne jakieś ściany i ja bym chciała koniecznie jakieś po prostu jaśniejsze niż to, co tutaj jest, bo jest po prostu za ciemno. To może właśnie weźmiemy sobie bardziej w takim różu to wszystko i lecimy teraz z zasłonami. Ogólnie to zasłony użyłabym zwykłe białe, takie o. Co prawda one są trochę, trochę za krótkie na te okna, no ale wiecie, chociaż będą jakieś ładne te zasłony, bo z podstawki to też średnio jest z tymi zasłonami. Dobra, w tej części na pewno będzie wisał telewizor, dlatego teraz potrzebujemy jakiś kanap z tej strony. Ja też nie chcę tutaj używać ciągle tych samych mebli, w sensie chodzi mi o to, że tutaj na pewno są przypasowane stylowo meble, właśnie coś w tym stylu do takich tutaj domków, bo tylko takie zostały tutaj użyte. Ale ja bym tak nie chciała robić, no bo jednak chciałabym, żeby to było ładne i niesprzeczne z tym, co ja zazwyczaj robię w Simsach, dlatego ja będę tutaj używać też jakichś innych po prostu kolorystycznie mebli i w ogóle. Czyli na przykład teraz poleciałam, jak widzicie, w jakieś takie beże tutaj, bie-, beże z bielą, tutaj trochę brązów na tych kanapach. Dobra, jak widzicie tutaj w ogóle na te szafeczki dodałam parę dekoracji. Trochę jeszcze ten telewizor do góry przesunę, tutaj też dałam stolik, dałam dywanik, no i tutaj jak widzicie lampeczkę, jakiś obraz właśnie tutaj nad tą kanapę, żeby coś wisiało z tej strony.
No i tak naprawdę została nam ta część, w której zbytnio nie wiem, co zrobić, bo ona jest taka po prostu, no jest po prostu. I ona jest taka trochę przejściowa, z drugiej strony, no nie wiem, nie wiem, co mam tutaj robić. Dobra, wiecie co, chyba zrobimy sobie po prostu kącik do ploteczek. W sensie bardziej takie, wiecie, po prostu tutaj fotele sobie wstawię w tym miejscu, bo nie wiem, co jeszcze można by tutaj dać. O, ewentualnie można dać tutaj właśnie jakieś głośniki, coś w tym stylu. Dobra, to sobie tutaj w rogu jednak to damy. Tutaj będą właśnie te krzesełka obok siebie stały. No i tutaj obok jeszcze właśnie postawię sobie jakąś roślinkę, no i to by było na tyle ogólnie w tym pokoju. Teraz przenieśmy się do tego, no i tutaj na pewno bym chciała po prostu jakieś regały z książkami dać, plus jakieś biurko. Dobra, tutaj jak widzicie dałam oczywiście no, biurko, o którym mówiłam, dodałam tutaj jeszcze jakiś taki fotel, bardzo podobny, w sensie ten sam w sumie, co dałam w salonie. Oczywiście jakieś dekoracje, tutaj lampka, tutaj kwiatuszek, no i z tej strony jak widzicie są te regały, no i tutaj jeszcze dałam obraz z tej strony. Wydaje mi się, że to by było na tyle właśnie w tym gabinecie, więcej rzeczy się tutaj nie zmieści. To może, żeby już dokończyć po prostu tą część domu, to właśnie teraz zróbmy sobie łazienkę. No tutaj jak widzicie już dałam te kafelki, które dałam w tamtych pomieszczeniach, w sensie bardziej w korytarzu. To teraz jeszcze musimy sobie dobrać oczywiście jakieś fajne tutaj kafeleczki. No i to będą chyba po prostu takie beżowe. No i właśnie tak to się prezentuje. Kolejna łazienka w moim wykonaniu, która jest normalna i normalna po prostu. Dobra, przechodzimy teraz do jadalni. Może zacznijmy właśnie od tej jadalni. Tutaj zrobimy sobie coś fajnego, bo ta jadalnia chyba jest tutaj... Czemu tu jest w ogóle żyrafa? Ta jadalnia tutaj naprawdę jest chyba najbrzydszym pokojem. A może użyjmy sobie jakieś tapety w końcu? Bo wiecie, tutaj jakieś blade ściany, coś takiego, a tutaj użyjmy sobie takiej tapety. Tutaj sobie weźmiemy jakiś taki bardziej drewniany stół, ale chodzi mi o to, że bardziej taki jaśniejszy. Do tego też białe krzesła bym chciała dodać. Tutaj może damy właśnie ze sześć takich krzeseł. Do tego też dam taki beżowy dywan, jak widzicie, i na ścianę lecimy oczywiście z białymi zasłonami. Tutaj z tej strony dodałam jeszcze gablotki z naczyniami. Tutaj dam jakiś bukiet kwiatów oczywiście na ten stół. Jakąś roślinkę w róg tego pokoju. Ej, co tu się stało w ogóle? Czy ej, ja dałam tutaj zasłonę z tej strony? Nie pamiętam, znikła. No i tutaj może jeszcze z tej strony, wiecie, tak dekoracyjnie sobie stolik dajmy, na którym może, nie wiem, dajmy radyjko jakieś. O, tutaj patrzcie, jakiś inteligentny głośnik, niech będzie, tutaj sobie stoi. Do tego obok niego jakąś roślinkę jeszcze sobie tutaj ustawmy, no i gitara. Tak sobie myślę, że ten pokój był najbrzydszym pokojem w tym domu i chyba takim został, no ale <laughs> dobra, już nieważne. Jeszcze nam tutaj zostało, no, dwa pokoje na dole i wszystkie na górze, więc trochę musimy tutaj spiąć się teraz, żeby fajnie to wyszło. Na pewno wszystko usuwam oczywiście w tej kuchni, bo ona jest po prostu dziwnie urządzona, są brzydkie meble do niej dobrane i w ogóle nie wiem, dlaczego tutaj są okna do tego pomieszczenia. Nie, no dobra, to usuwamy te okna, to bez sensu. Dobra, może weźmiemy te szafki kuchenne. Wydaje mi się, że będą tutaj tak w sumie bardzo, bardzo pasować pod ten kolor, co ja tutaj właśnie dałam. No i dobra, z tej strony sobie właśnie postawimy jakąś lodóweczkę. Weźmy sobie może w takich bardziej właśnie takich o kolorach. Tutaj z tej strony damy sobie właśnie kucheneczkę i może na tą część też powiesimy szafeczki górne. Do tego oczywiście tutaj chciałabym zmieścić jakiś okap, więc Weźmy sobie po prostu taki biały. Dobra, w tej części już nie będzie szafeczek górnych, bo, bo nie, <laughs> bo po prostu nie. Aha, w ogóle jeszcze zapomniałam tutaj dać jakiegoś zlewu. Sobie też weźmy po prostu zwykły taki srebrny. Do tego wszystkiego oczywiście na te okna też lecą białe zasłony. No i dobra, w tej części to my po prostu sobie zrobimy może miejsce bardziej na jakieś właśnie kaw-, kawkę czy coś takiego. Tutaj na kawkę, tutaj w tym może miejscu jakąś mikrofalę sobie wstawimy, żeby te po prostu szafki zapełnić jak najbardziej się, jak najbardziej się tutaj da. Tutaj jeszcze dałam ręcznik papierowy, do tego roślinki, no i z tej strony właśnie dałam jakieś kubki, tutaj na kawkę, herbatkę. Na tą ścianę powiesiłam taką tablicę z jadłospisem, można powiedzieć. No i tutaj dałam miejsce na noże, no i oczywiście jakieś tutaj owocki. Jeszcze na środek tego pokoju jakiś tutaj dywanik by się przydał, dlatego no może nie biały, bo biały to by się pobrudził chyba szybko. O, beżowy, tak, on w ogóle nie wygląda na biały. Lecimy do tego pokoju, tutaj się troszkę pozmieniało, jak widzicie, z oknami na pewno, ale też tutaj wszystko bym chciała ogólnie usunąć. Nie no, jak wydaje mi się, że jak Don Lothario tutaj śpi, to nie, on nie powinien mieć pojedynczego łóżka, dlatego no weźmy mu jakieś inne, wstawmy. Niech to będzie właśnie takie. Do tego mu więcej nic nie potrzeba oprócz szafy, dlatego szafę też sobie tutaj damy. Bardzo mi się podobał ten jakby pomysł z tą szafką, jakby taką skrzynką po prostu na lampkę, także no ja chyba użyję tego, tylko powiedzmy, że przemalował sobie. Do tego oczywiście jakaś lampka z tej strony, no i dobra, lecimy teraz z zasłonami na te okna. Może weźmiemy sobie takie zielone, takie wiecie, po prostu takie zaokrąglone. Będą tutaj idealnie na te okna pasować. Jak już te zasłony dałam zielone, no to może też jakiś zielony dywan się tutaj znajdzie. No dobra, chyba jednak się nie znajdzie, dobra, <laughs> niech będzie szary po prostu. Wydaje mi się, że takie kolorowe obrazy też będą tutaj spoko wyglądały jakby na tych ścianach u niego w pokoju. Do tego tutaj fa- faktycznie jakieś lustro wstawię, żeby mógł się tutaj przeglądać. No i to by było na tyle chyba w tym pokoju. Także no dobra, przenosimy się teraz na górę. Na początek oczywiście zajmiemy się tutaj korytarzem. No i ten korytarz jest dosyć masywny. Aha, widzę, że tutaj w ogóle były, tak jakby to był gabinet, można powiedzieć, ten korytarz. Bo tutaj jest biurko, tutaj były półki na książki, ale ja to sobie oczywiście usunę. Sobie pomaluję na taki sam kolor, jaki był na dole. No i wiecie, to tak sobie myślę, że może wyjście na balkon zrobimy w sumie może z tej strony, że właśnie tutaj zamiast tego okna to będzie właśnie no, wyjść, wyjście na ten balkon. Tutaj z tej strony nie będziemy już dawać okna. No powiedzmy, że tak zrobimy. Tutaj te same zasłony dam, co dałam u Lothario w pokoju, ale sobie zmienimy ich kolor. No i nie wiem, co tu zbytnio też dawać, no bo jakby wszystko już tutaj w tym domu zostało wykorzystane, więc ewentualnie można jakieś po prostu dekoracje faktycznie tutaj postawić. Więc po prostu może z tej strony damy sobie jakiś po prostu, no wiecie, stolik. Stolik taki z dekoracjami. Tutaj może dodam jakąś po prostu zwykłą kanapę, też będzie spoko to wyglądało raczej. Tylko zmienimy sobie może kolor na taki właśnie beżowy, do tego postawię tutaj zwykłą lampkę, tylko też kolor zmienię. No i co, na ściany, no to na pewno te lampy by się tutaj przydały, jakieś kinkieciki, więc dajmy sobie tam, gdzie są po prostu wolne ściany. No i to by było na tyle w tym korytarzu. Korytarz jest no, zwykły, zwykły korytarz. Ale dobra, teraz przejdźmy do, może do łazienki. Na początek to oczywiście ja bym usunęła drzwi, które prowadzą z sypialni, bo mi się to kompletnie nie podoba, jak takie coś jest w ogóle robione, że na przykład są dwa, dwa, dwa drzwi, czy dwie pary drzwi? Chyba dwie pary drzwi się mówi. Po prostu do jednego pomieszczenia i do tego do łazienki, także to oczywiście usunęłam. Tutaj stwierdziłam, że dam sobie białe kafelki z tej strony, no i też na pozostałe ściany dałam białą farbę. Tutaj może dam sobie, wiecie co, po prostu wannę narożną i właśnie tylko tutaj wanna narożna będzie. Ej, zaczęliśmy od pustynnego klimatu, a teraz robię po prostu po swojemu, no ale dobra, ma być ładnie, ma być ładnie. O, tutaj może nawet jeszcze taką gwiazdę sobie weźmiemy jako lustro. Wydaje mi się, że siostry Kaliente mogłyby lubić takie coś. Tak się prezentuje ta strona z wanną, tutaj dałam też szlafroki, jakieś tutaj pojem... znaczy pojemnik w sumie, nie wiem, to jest taka podstawka na jakieś świeczki, na jakiś tutaj ręczniczek, dałam obraz, no i z tej strony właśnie jest umywalka razem z ręcznikami. No i tutaj jeszcze dodałam oczywiście toaletę, no i ręczniki z tej strony i też zasłony na to okno. Także dobra, teraz możemy się przenieść może do tej sypialni. Nie za bardzo wiem, która sypialnia jest kogo, także możemy na razie, nie wiem, po prostu zrobić uniwersalne może. Na pewno ja bym chciała usunąć te rzeczy, ale to łóżko akurat mi się tu mega podoba. Na pewno to łóżko bym chciała zostawić, bo ono jest takie fioletowe, jest dosyć tutaj, no bym powiedziała fajne do... W sensie chodzi mi o to, że chciałabym zrobić tutaj fioletowy pokój, o może tak. To sobie damy te na przykład dwie ściany właśnie tak, na takim fiolet. O tutaj nawet z takimi, można powiedzieć, z odcieniem fioletu znalazłam szafeczki, więc idealnie będą tutaj pasowały do tego wszystkiego. Na pewno bym chciała dać lampki, to dajmy po prostu takie zwykłe białe. Tutaj też może fioletowy dywan też byłby spoko w tym miejscu. No i dobra, w tej części na pewno muszą zostać dodane szafy. Jeżeli chodzi o szafy fioletowe, to są, okej, są. Zasłony na te okna, no na pewno ja bym chciała, żeby były białe, po prostu wiecie, no po prostu to jest uniwersalny kolor na zasłony, zawsze fajnie wygląda. Bo chciałam tutaj zrobić taką, można powiedzieć, trochę toaletkę do malowania się, więc tutaj chyba jest idealne miejsce, w sensie, no tu jest, tu jest jedyna ściana, o może tak. No i tutaj po prostu zawieszę białe lustro i pododaję jakieś po prostu, wiecie, jakieś dekoracje, tutaj oczywiście krzesło do tego wszystkiego, oczywiście teraz lecimy z kosmetykami na te szafeczki. Dobra, brakuje nam jeszcze jakichś obrazów i ten tutaj się idealnie sprawdzi, bo on jest fioletowy, więc sobie jeszcze go powiększmy i tutaj go dajmy. Może tutaj też jakiś taki powiesimy, on jest, no akurat jest fioletowy, dlatego mi będzie tutaj pasowało. Co prawda tam jest jakiś gościu grający na jakimś instrumencie, nie wiem, czy to będzie pasowało do tej osoby, która tu będzie mieszkać, no ale trudno. Tutaj sobie jeszcze jakiegoś kwiatuszka wstawimy z tej strony, może co, no, nie jest zielony ten kwiatek, ale jest. No i dobra, to by było na tyle z tego pokoju. W ogóle wiem, że na pewno, w sensie wiem, że na pewno tutaj były w ogóle rzeczy treningowe na tym balkonie, pewnie Dona Lotario, dlatego ja bym to też tutaj jeszcze dodała. Może tutaj jakąś maszynę po prostu do ćwiczeń, no i tutaj oczywiście do boksowania, także niech tutaj będzie sobie to stało wszystko. No i dobra, lecimy teraz może do tej drugiej łazienki, która jest w tym miejscu. Tutaj sobie też raczej wszystko usunę, bo te rzeczy mi się zbytnio nie podobają i chciałabym tu na pewno prysznic wstawić, tak mi się wydaje, bo ta łazienka jest dosyć mała, tam jest wanna, na dole jest wanna z prysznicem, więc tutaj będzie idealnie, żeby prysznic był. No i oczywiście łazienka jak łazienka, jest prysznic, jest toaleta, jest po prostu, <laughs> są szafeczki tutaj, a raczej umywaleczki, do tego jakieś dekoracje. No i przechodzimy do, do sypialni. Tak, jeszcze będzie jedna sypialnia. Jak widzę, że tutaj jedna jest w takich bardziej żółtych kolorach, a druga jest w czerwonych kolorach, więc może zajmiemy się najpierw tą w czerwonych. I tutaj sobie ogólnie te kolory czerwone zostawimy, bo wydaje mi się, że nie będziemy aż tak tego zmieniać, tego domku. Tylko na pewno bym pousuwała tutaj rzeczy, bo one mi się średnio tutaj podobają po prostu. Ogólnie te okna też bym jeszcze wymieniła, wiecie co? Po prostu na takie, o takie o, Bo one tutaj będą idealnie pasować do tych na balkonie, które tutaj są tak jakby, no wiecie, po prostu będą takie w takich samych rozmiarach, a może tak. Tutaj ogólnie ten czerwony bym raczej przemalowała na jakiś inny kolor czerwonego i to może będzie bardziej taki podpadający pod, to jest chyba bardziej pomarańczny, ale dobra. Oczywiście lecimy z czerwonymi rzeczami, czyli tutaj dałam łóżko z czerwoną pościelą. Do tego tutaj kolorystycznie raczej przyporządkuję po prostu drewniane meble do tej ramy na łóżku. Tutaj dam oczywiście jakieś światełka. Wiecie co, może to łóżko jednak postawię z tej strony, bo chciałabym mieć wolną ścianę na to, żeby postawić po prostu szafy. No i tutaj może to łóżko właśnie damy przy tym oknie bardziej, tak na samym środeczku pokoju można powiedzieć. A właśnie z tej strony sobie te szafy poustawiam. No tutaj, jeżeli mówimy o czerwonych meblach z podstawki, no to koniecznie trzeba dać tą komodę, a może sobie ją damy jednak na tą ścianę. Do tego wszystkiego tutaj bym powiesiła jakieś takie dwa lustra, do tego jeszcze lustro bym wstawiła takie stojące, to może damy w tej części pokoju. Może dajmy na tą komodę jakiegoś tutaj szampana, wiecie, to jakiś romantyczny pokój będzie. Tutaj stwierdziłam, że mi będzie pasowała jakaś kanapa, żeby postawić, też w czerwonym <laughs> kolorze, więc nie wiem, dajmy ją sobie po prostu. Do tego jeszcze tutaj jakąś lampeczkę z tej strony, no i jeszcze lecimy z obrazami na pewno na te ściany. Może tutaj powieśmy sobie taki. Nie no, te obrazy z podstawki to nie wiem, co ja mam tutaj. Powieśmy sobie Boba Pancakesa, tutaj jakąś babę, po prostu jakieś plakaty, nie wiem, szczerze mówiąc, co tutaj dać na te ściany, bo te plakaty to naprawdę są brzydkie z tej podstawki. No i dobra, lecimy z dywanem, to będzie ostatnia rzecz właśnie do tego pokoju, będzie oczywiście czerwony. No i ostatni pokój lecimy, już zrobimy, o właśnie, bo to jest bardziej w takich żółto, żółto-niebieskich kolorach, więc raczej no można takich użyć. Na pewno bym to łóżko zostawiła, ale te stoliki z tymi lampkami na pewno nie, to też nie, to też nie. Tą komodę raczej też wywalę. No to dobra, wywalmy wszystko oprócz łóżka. I na pewno te okna też bym chciała wymienić, tak jak właśnie w tamtym pokoju zrobiliśmy, żeby to się tak już dopełniało z tamtymi tutaj e, łukami na tych balkonach. Te ściany sobie ja przemaluję może. To sobie weźmiemy taki może bardziej mniej krzykliwy ten żółty i może łóżko sobie wymienię jednak, bo ten żółty teraz mi do tego żółtego nie pasuje. Dobra, wiecie co, nie ma innych łóżek z podstawki, które są żółte. <laughs> No to trochę lipa, no dobra, trudno. Dobra, weźmiemy sobie przy tych łóżkach, damy takie stoliki, można powiedzieć trochę futurystyczne. Do tego jakieś lampeczki tutaj, no i lecimy z zasłonami. Zasłony oczywiście będą prawdopodobnie białe, chociaż może damy żółte. No nie jest taki zły ten żółty. Dobra, no te niestety będą musiały być beżowe. Dobra, do tego wszystkiego tutaj się zmieści jak najbardziej jakaś żółta szafa. Dywan już dam sobie chyba po prostu zwykły biały na tą podłogę, tutaj z tej strony właśnie. Tutaj damy sobie jeszcze obraz w jakiejś złotej ramie, to jakby żółty, złoto, żółty i te sprawy. No i może, żeby jeszcze tą przestrzeń jakoś tak wypełnić, to może po prostu wstawimy sobie jakiś regał na książki, niech on będzie po prostu taki zwykły czarny. Do tego w rogu pokoju może jeszcze dajmy po prostu lampkę, żeby sobie była. Oj, dobra, i postawmy sobie, może, dobra, jednak tą lampkę postawimy sobie tutaj koło tego fotela, który dałam właśnie w tej chwili. No i do tego jeszcze tutaj wstawmy, jednak w kąt sobie wstawimy po prostu roślinę. No i dobra, tak się prezentuje właśnie ten domek, jak widzicie, po remoncie. Tak on się prezentuje oczywiście z góry, tak on się prezentuje z dołu. Wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej wygląda. No ale wydaje mi się, że jednak największą metamorfozę przeszedł on z przodu. No i wydaje mi się, że jednak z zewnątrz przeszedł największą metamorfozę i wygląda on zdecydowanie lepiej. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, a ten domek jest do pobrania w galerii.